Co tu się... Coś mnie smyra po nodze. What? Annabelle Comes Home, czyli Annabelle wraca do domu. I rzeczywiście wraca do domu Warrenów akurat w tym przypadku, bo praktycznie tam cała akcja będzie się działa. Zresztą zwiastun bardzo mocno sprzedawał to oczywiście Warrenami, no i tym, że ten film będzie dotyczył ich córki, czyli oczywiście znanymi twarzami z obecności, która była odgrzewanym, ale zjadliwym kotletem przystępnym i tak naprawdę czy potrzebna była ta część, czy to aż wymagało robienia trzech tutaj spin-offów z takiej zwykłej jednej pojedynczej wręcz lalki, która nie wiem, czy aż tak duży potencjał ma, bo wydaje mi się, że nie. I odpowiedź na tamto pytanie, które zadałem, też brzmi raczej nie, nie jest to część, która jest jakoś zbytnio potrzebna, ale rozumiem jej zamysł, bo myślę, że od niej wybrną kolejne spin-offy, przynajmniej tak jak tutaj zostaje potraktowana właśnie ta kultowa wręcz gablotka Warrenów, gdzie tam mają te wszystkie swoje przedmioty jakieś opętane, nawiedzone, poumiejscowiane, żeby były w jednym miejscu lepiej niż rozesłane po całym świecie, tak jak oni to sami wspomnieli, tak to nazwali dosłownie. No to rzeczywiście to ma ogromny potencjał, no i w końcu do tej gablotki jakoś musieliśmy dojść, bo w sumie już brakuje trochę postaci na spin-offy. Wyciągnęli tę Anabelkę, wyciągnęli The Nun, LaLoronę gdzieś tam doczepili też do tego wszystkiego i akurat ona nie miała związku w zasadzie z tą gablotą, z tego co mi wiadomo, ale mniejsza już o to. No i tam jest masa jeszcze rzeczy, artefaktów i tak dalej, jakichś historii, na których można oprzeć kolejne spin-offy, więc myślę, że właśnie w ten sposób to ruszymy. I reklamy Annabelle po prostu widziałem chyba setki. Non-stop leciał ten zwiastun i w kinie praktycznie przed każdym filmem, na którym byłem, i na YouTubie non-stop mi wyskakiwało, w telewizji gdzieś tam też zahaczyłem. Annabelle, Annabelle, Annabelle. Mam wrażenie, że marketing kosztował więcej niż ten film i być może tak jest, bo o ile poprzednie części kosztowały około 20 milionów, ta pewnie też coś w tym stylu. Nie sprawdzałem dokładnie, ale zaraz wam tutaj wyświetlę, ile kosztowała No to mam wrażenie, że w ogóle to była najtańsza część, bo dzieje się praktycznie całość akcji w domu Warrenów i tam siedzimy przez 90 minut z kamerą, plus 10 minut wcześniej, czy 15 w innych miejscach po trochu, w tym trochę Warrenów oczywiście właśnie dostajemy. Więc tak to wygląda, jakby to było nakręcone za $1000 i to jest w takim jednym kameralnym właśnie miejscu w domu. No mieliśmy setki, tysiące pewnie horrorów w domu oczywiście rozgrywanych, ale jakoś ta kameralność tutaj w miarę mi się jeszcze w tej Annabelle spodobała. Jeżeli widzieliście podcast na moim kanale, albo kojarzycie chociaż, że coś takiego wstawiłem, jeżeli nie, to zapraszam. Podcast o uniwersum obecności, w którym dyskutowaliśmy sobie właśnie wraz z gośćmi, między innymi o premierze Annabelle 3 i troszeczkę tutaj naszych oczekiwań powiedzmy się posprawdzało. Rzeczywiście nie nastawialiśmy się jakoś pozytywnie na tę Annabelle, że to po prostu będzie film do odhaczenia i do zapomnienia pewnie. Ja też wiecie, że nie jestem fanem Annabelle. Pierwsza część mi się absolutnie nie podobała, druga była lepsza technicznie, ale nadal fabuła nie. Także dla mnie to była zawsze Shitabel. I niech ta Shitabel tą Shitabel już pozostanie. Tutaj tak naprawdę to, co już wspominałem, liczyłem tylko na to, że Warrenowie troszeczkę udźwigną ten film, że troszeczkę go poniosą, dodadzą mu czegoś i tak naprawdę połowa zwiastuna po prostu wciska tych Warrenów, a zobaczymy ich raptem przez 5 minut w scenie openingowej, po czym wyjeżdżają po prostu na dobę. I to jest świetny pretekst do tego, żeby stworzyć w ogóle straszaka właśnie w domu Warrenów, gdzie zostaje ich córka z opiekunką bardzo młodą jeszcze w zasadzie. Także rzeczywiście ten film wygląda w ten sposób, że cały jest strasznie pretekstowy. Od wyjazdu Warrenów po głupią dziewczynę, która musi po prostu się wepchać tam, gdzie nie wolno, tam, gdzie jest najwięcej ostrzeżeń, typu nie wchodzić, nie dotykać i zamków 5 chyba w drzwiach, to oczywiście ona musi tam wejść. Okej, ona ma jakąś motywację i to silną motywację, która jakoś to nam jeszcze wyjaśnia, jakoś to jesteśmy w stanie w pewnym stopniu przynajmniej zrozumieć, ale z drugiej strony, jeżeli ma motywację, bo na przykład chce się porozumieć z kimś z zaświata, to czy nie łatwiej iść właśnie do takich Warrenów i poprosić ich o pomoc w skomunikowaniu się ewentualnie z jakimś duchem, czy do kogokolwiek innego, czy lepszym pomysłem chyba tak, bo tak uważa scenarzysta i reżyser zarazem, o tym zaraz wspomnę jeszcze. I no my myślimy, że ta postać tak uważa, tak, żeby wpierdzielić się do gablotki Warrenów, gdzie są wszystkie te straszne artefakty, nawiedzone rzeczy i tam szukać pomocy. Dziwna sprawa. No i właśnie, reżyser i scenarzysta Gary Dauberman. Skąd go znamy? Jest m.in. scenarzystą dwóch poprzednich Annabelle oraz Zakonnicy, ale nie reżyserem. Tak naprawdę jest to jego debiut reżyserski. Wszystkie filmy, których się tykał, no to pisał je. A tutaj w końcu dali mu coś wyreżyserować i przyznam, że zrobił to po prostu dobrze. Zaraz powiem dlaczego. I on jeszcze był współscenarzystą pierwszego To i scenarzystą drugiego To, które wchodzi właśnie w tym roku do kin. Właśnie przy pierwszej części były trzy osoby, przy drugiej już była jedna. Z Annabelkami jakoś tam podobnie było znanym, nie pamiętam. W każdym razie scenariuszem się zajmował. Tutaj zajął się i scenariuszem, i reżyserią. I dlaczego uważam, że mu się to udało?
W przeciwieństwie do fatalnej La Llorony, która była bardzo, bardzo nieudolną podróbką Jamesa Wana, próbowała straszyć, ale robiła to nieudolnie, źle, po prostu nachalnie, chamsko, do bólu. Beznadziejne jumpscary, może z wyjątkiem jednego scena z parasolką, jeżeli oglądaliście La Lloronę, to kojarzycie. To były jumpscary takie typowe, że chwila ciszy, jeb jumpscare na ryj, koniec, następna scena. Gary Dauberman robi to w ten sposób, jak mniej więcej konstruuje jumpscary James Wan, czyli sam jumpscare nie jest esencją tego wszystkiego, nie jest esencją to, że on w końcu wyskoczy nam na ryj. Generalnie zanim dojdziemy do tej sceny, najpierw nam się wydaje, że coś wyskoczy, a wcale tak nie jest. Jest bardzo dobrze, powolnie, stopniowo budowane napięcie. Później coś się dzieje, coś nawet puknie, stuknie, ale nie dostajemy takiego krzykliwego jumpscare'a prosto w twarz i po prostu ta scena jest rozciągnięta w czasie. Coś z niej wynika. Nawet jeżeli już coś tam nam huknie czy stuknie, ona toczy się dalej, a nie jest cięcie i kolejna scena, czy w ogóle zmiana akcji, zmiana postaci, która się znajduje w kadrze. Nie. Tutaj bardzo mi to przypominało po prostu styl kręcenia obecności, właśnie tak jak to robił Wan. Rzeczywiście sam jumpscare w sobie nie był tutaj najważniejszym fragmentem, elementem tej danej sceny, tylko to, jakie napięcie to wygeneruje i co się dzieje wokół tego i jak się dana postać zachowuje, jak ona reaguje, jak po prostu pokazuje, przedstawia swój strach, swoje emocje w danej konkretnej scenie i sytuacji i to się tutaj udało, ale te preteksty scenariuszowe mnie strasznie denerwowały. Akurat wtedy Warrenowie wyjechali i mamy tutaj właśnie opiekunkę ich córki, która z nimi zostaje, no i do nich dołącza koleżanka tej opiekunki. I to właśnie ta koleżanka jest tą głupkowatą bardzo postacią, o ile tamte... Czy córka Warrenów to tutaj jakby najbardziej racjonalnie się zachowuje jeszcze, chociaż też jest jeszcze młoda, mała i lubi sobie pomyszkować, poszperać, nie do końca jakby rozumie zagrożenie, z jakim ma do czynienia we własnym domu, szczególnie w tym zamkniętym pokoju Warrenów, ale to jest jeszcze dziecko, no tamte już są dużo starsze. I ta jej opiekunka, do niej pretensji tutaj jako takich nie mam, ale właśnie ta jej koleżanka, której w ogóle nie powinno tam być, tak to nazwę, wbiła się na pałę po prostu. Troszeczkę szantażem lekkim też, ale właśnie to, że idzie do tej gabloty, że po prostu na siłę ją musi otworzyć i musi się tam dostać i akurat tam musi wleźć. Dało się to rozpisać w inny sposób, żeby w inny sposób się tam na przykład dostała ta bohaterka, żeby zrobiła coś innego, żeby niekoniecznie musiała się zachowywać jak taka tępa dzida, która idzie właśnie tam, gdzie nie wolno. Tak jak wspomniałem, te drzwi do tej gablotki mają z 5 zamków bodajże, no w każdym razie dużo tego jest. I oczywiście były zamknięte, tak? No więc trzeba było znaleźć kluczyk. Nie będę spoilerował tutaj niczego absolutnie, ale to, w jakim miejscu był ten klucz i w jaki sposób go znalazła, to był kolejny pretekst. Ja tutaj już tych pretekstów ze 3 naliczyłem. Także Annabelle nadal nie jest dobrym filmem i mam wrażenie, że nie będzie. Niech już skończą doić te Annabelle, błagam, przejdźcie do czegoś innego. Tutaj potencjał się wyłonił, szczególnie po zakończeniu. Myślę, że jest po prostu możliwość nakręcenia kolejnych, nie wiem, czy spin-offów, no najprędzej spin-offów z zupełnie innymi, nowymi postaciami, które może coś wniosą.
bo tej Annabelle już naprawdę mam podziurki w nosie, ale nie jest to też zły film jak na Annabelle, którą oceniałem na czwóreczki zawsze, jedynkę i dwójkę, to tutaj ta ocena troszeczkę będzie wyższa, bo w końcu nie jest aż tak źle, nie jest aż tak źle, tak jak było w jedynce, że sceny ze straszeniem były totalnie na siłę, że tam po prostu nie było praktycznie klimatu, napięcia, praktycznie nic się też nie działo. Te jumpscary były dużo bardziej chamskie, powciskane na siłę. W dwójce mieliśmy piękną lokację, mieliśmy nie najgorsze jumpscary, chociaż też nie wszystkie. Ale znowuż ta fabuła, gdzie przez pierwszą godzinę praktycznie żaden wątek się nie otwierał i tylko była ganianina właśnie za jumpscarem tak naprawdę. No to tutaj Gary Dauberman dobrze to buduje, powoli wprowadza napięcie, powoli stopniuje tutaj nas jako widzów i rzeczywiście chce nam to opowiedzieć i ma jakiś potencjał, mimo że znajduje się w tym jednym kameralnym miejscu w domu. Oczywiście pomijając tam wstawki na początku z Warrenami i tam chwilę dosłownie w szkole, gdzie spędzamy czas z córką właśnie Warrenów. Ale okej, on to próbuje zrobić w kreatywny sposób. Niektóre sceny naprawdę tutaj robią wrażenie. Tak, Annabelle ma ze dwie takie znakomite nawet sceny, które koniec końców, niektóre z nich kończą się jumpscarem takim mniej hałaśliwym, mniej krzykliwym i to jest super, że to nie jest taki bardzo nachalny, ale te słabsze, gorsze jumpscary, takie bardziej właśnie coś pierdzielnie ci prosto w twarz, też się pojawiają, taki typowy krzyk, pisk jakiegoś ducha, demona, czy cokolwiek to tam jest. Ale na przykład scena z telewizorem, jeżeli już byliście, no to wiecie, o co chodzi, jeżeli nie, to zwróćcie na to uwagę, była bardzo kreatywna. Nie będę nic zdradzał, ponieważ planujemy stworzyć podcast właśnie znowu z moimi gośćmi albo z jednym gościem, zobaczymy, jak tutaj możliwości będą na to. Omówić po prostu w podcaście krótko, około pewnie 30 minut, no bo jednak spoilery i 2-3 osoby to nie potrwa tam 10-15, ale podcast o uniwersum obecności trwał 2 godziny. Tutaj planuję taki 30-minutowy, żeby sobie właśnie pogadać o spoilerach, co tam się wydarzyło, co może się dalej wydarzyć z tym uniwersum, bo już mamy teraz wgląd właśnie po Annabelle, a wcześniej jak nagrywaliśmy podcast, jeszcze tego wglądu nie mieliśmy i nie wiedzieliśmy przecież, co przyniesie ta produkcja. Więc rzeczywiście ta kreatywność jest nawet wow. Szacunek, nie spodziewałem się, że to powiem, że w Annabelle będzie kreatywność na zasadzie budowania jumpscare'ów, bo jeżeli już muszą jumpscare'ami straszyć, jeżeli już chcą, jeżeli mają tą formę obraną, okej, niech to robią, ale niech to zrobią dobrze, a tutaj jest to w wielu scenach zrobione znośnie. Czy właśnie scena z telewizorem, ale też scena z taką grą planszową i nie tylko, ale nie chcę więcej zdradzać, o tym więcej w spoilerach, naprawdę mi się tutaj bardzo niektóre zabiegi podobały, ale ta pretensjonalność mnie jednak wytrącała po prostu z tego wszystkiego też. Mam zepsute wrażenie po tym filmie nie dlatego, że on jest o Annabelle, bo to tam już swoje odczucia mniej więcej wam powiedziałem tutaj, ale po prostu chyba będę musiał ten film jeszcze raz obejrzeć na spokojnie. To jakoś w miarę się trzymało kupy, był klimat, ale absolutnie nie mogłem się wczuć, nie mogłem się skupić, ponieważ za mną siedziała po prostu banda bydła. I teraz ja nie lubię żyć stereotypami, ale to byli typowi stereotypowi cyganie, którzy po prostu nie dali oglądać. Dla nich czymś dziwnym jest to, że w kinie nie powinno się rozmawiać na głos. Coś tam szepnąć można do kogoś, jasne. Dla nich dziwne jest to, że telefon się wycisza.
Kto normalny nie ma wyciszonego telefonu, dzwoni do niego 3 razy Messenger, gościu jeszcze odbiera i po prostu gada. Wydarcie się na nich skutkowało śmiechem, więc specjalnie do połowy filmu już nic nie mówiłem do nich, ale no aż buzowała mi głowa. Wiedziałem, że jak się na nich wydrę, żeby im zwrócić uwagę, skończy się to tym, że nie ogarną tematu. No i się zaśmiali, nie ogarnęli. Dopiero pod koniec udało się, żeby ktoś z obsługi ich tam powiedzmy pouczył, co oczywiście zaskutkowało też praktycznie niczym, bo nadal się śmiali i jeszcze się wręcz spytali, jak to nie można rozmawiać w kinie, dlaczego, w ogóle o co chodzi? No nie wiem, ale to nie była taka zwykła rozmowa i dzwonienie telefonami, to było klaskanie, to było krzyczenie na całą paradę. To jest po prostu była jakaś rodzinka, która sobie urodziny w kinie zorganizowała. Brakowało tylko, żeby ktoś wniósł tort im jeszcze na salę, ale w Annabelle był tort, bo nasza córka Warrenów ma tutaj urodziny, więc wtedy zaczęli krzyczeć i klaskać. Szczególnie taki jeden koleś, który tam był. No tak jak mówię, cała rodzinka. Totalna żenada, bo po prostu tylko finał mi się udało w miarę w spokoju obejrzeć tutaj i w końcu się bardziej wczułem i bardziej mnie to zaangażowało. Bo właśnie w tym momencie, jak wszedł ktoś z obsługi, to jeszcze taki przypakowany gościu, który siedział na dole, się wydarł do nich, że zaraz do nich podejdzie, jak nie zamkną mord po prostu. No i wtedy dopiero chyba coś do nich dotarło, jak z każdej strony ktoś gdzieś się ich czepiał. Ale no żałuję bardzo, że trafiłem na taki seans, bo <laughs> chciałem nawet iść wcześniej na 12, poszedłem na 14, bo nie dałem rady na 12 i niestety. Czasem się tak trafia, no jest jakieś ryzyko, że w kinie się trafią osoby, które gadają, ale jeżeli to jest na przykład, nie wiem, grupka dzieciaków i na nich krzykniesz, to one z reguły to zrozumieją, nie? Ale no to za przeproszeniem bydło po prostu tego nie rozumie. Natomiast też nie jest to film jakiś mocno angażujący, jeżeli chodzi o całokształt, mimo wszystko, mimo że ja byłem rozproszony, bo to już nawet czytałem właśnie przed premierą z opinii z zagranicy. Mimo że na Rotten Tomatoes pozytywnie, 70% około miała, ale dwójka też miała około 70% i jakoś wcale nie była taka super, przynajmniej w mojej opinii. To tutaj trójka jakby mniej więcej te oceny jeszcze rozumiem, ale takie opinie były, że trochę nudzi i że zakończenie rozczarowuje. Tak, dosyć mozolny film, w którym dzieje się najwięcej oczywiście w finale i to jest chyba zrozumiałe mimo wszystko, bo te napięcie budowane do czegoś musi doprowadzić. Natomiast to jest film tego typu, to jest taka rzecz, którą odczuwam czasami na horrorach, że nie nudzę się, ale też mnie to nie wciąga. To nie jest Spider-Man daleko od domu, tylko to jest Annabelle wraca do domu. W sumie Spider-Man wyszedł tydzień wcześniej i był daleko od domu, teraz Annabelle wraca do domu. Czyżby to było powiązane? Czy Annabelle 3 jest kontynuacją Spidermana? Czy Spider-Man to Annabelle, bo przecież był daleko od domu, a teraz wrócił do domu? Nie, ale chodzi mi o tempo. Na Spider-Manie ani minuty się nie nudziłem, tam po prostu była non-stop zabawa, non-stop humor, wiadomo, zupełnie inne filmy. No ale to jest taki film właśnie pomiędzy. Niby się nie nudzisz, ale jednak lekko nużące cały czas to jest. I ten finał, i jak jeszcze oni zamknęli się w końcu, No to troszeczkę mnie bardziej wciągnął właśnie i chwycił zdecydowanie. I tam też dużo rzeczy się poodstawiało na zasadzie potencjału, który może wybrnąć właśnie dalej z tego uniwersum na kolejne filmy, ale to o tym chcę porozmawiać w spoilerach. Także podsumowując już ten mój lekko przydługi wywód o Annabelle 3, nie rozczarowałem się o dziwo. Miałem te swoje pretensje do tej głupoty i zachowania, ale to jak w wielu horrorach w sumie. Natomiast też absolutnie niczego nie oczekiwałem. Liczyłem, że Warrenowie przyjdą, sypną żartem i że tak naprawdę trochę więcej ich zobaczymy. Nie zobaczyliśmy, ale ich córka też nas interesowała. Przynajmniej ktoś się tutaj postarał, Gary Dauberman tutaj w tym przypadku właśnie, żeby postacie, które są, nie były tak miałkie jak na przykład w LaLoronie. Jak w Zakonnicy też mnie nie za specjalnie interesowały postacie, chociaż był to dla mnie taki guilty pleasure. Całkiem dobrze się bawiłem, ale też nic angażującego na zasadzie postaci. A tutaj w miarę jesteśmy zainteresowani. To znaczy ta czarnowłosa, tak jak mówiłem, ona mnie irytowała, ale ta druga dziewczyna, czy córka Warrenów w szczególności, jakoś tam sympatyzujemy z tymi postaciami. Jakoś w miarę są przedstawione na tyle ciekawie, że jednak nie chcemy się zżygać po prostu na własnym fotelu kinowym sobie pod nogi, więc jak na Annabelle to myślę, że jest nie lada osiągnięcie. Dobrze, że Gary Dauberman dostał też reżyserię tutaj. Debiut, który mam wrażenie, że reżysersko mu po prostu się udał, ale nadal jest to średniej klasy straszak zrobiony za bardzo niewielkie pieniądze, chociaż ta kameralność tutaj mi się podobała i w sumie to tyle, resztę w spoilerach może po prostu powiem, żeby już nie przedłużać. Ocena oczywiście Annabelle, nie ta Annabelle, co tutaj widzicie, ta Annabelle z plakatu, której przykleiłem emotki na oczy, których pewnie nie widać, ale zrobię wam zooma. Dostaje ode mnie, żeby też jej nie skrzywdzić, bo parę rzeczy się tutaj udało, ale żeby też nie przesadzać, bo to jest nadal dojenie krowy z marki po prostu Uniwersum Obecności, nadal straszak, nadal jumpscare'owiec, nadal film, który nie uważam, żeby był w jakimkolwiek stopniu potrzebny, tylko tak naprawdę do tego, żeby móc później kolejne spin-offy tworzyć, bo już skoro nie mieli z czego zaczerpnąć kolejnych postaci, to stwierdzili, że może z tej gablotki właśnie. Chociaż mogli to zawrzeć w Obecności 3 równie dobrze i też stamtąd kolejne postacie sobie brać do po prostu przyszłych produkcji filmowych, ale zrobili to tutaj. Także średnio potrzebny film, nie będę was oszukiwał, ale jak na Annabelle to było znośnie, dostaje ode mnie taką piąteczkę z małym plusem, naprawdę taką solidną piątkę, ponieważ nie jest to zły horror, ale nadal nie jest to dobre jeszcze kino i nie to, co chciałbym oglądać, mimo tej kreatywności nawet. Ale szanuję, Gary Dauberman mimo wszystko zrobił całkiem dobrą robotę. Myślę, że ciężko było mu to już nawet pisać, jeżeli chodzi o scenariusz, bo jednak to już jest trzecia część dojenia dalej jednej głupiej laleczki, <laughs> więc wiecie, no oczywiście laleczka tutaj też jeszcze bardziej niż w poprzednich częściach jest tylko pretekstem, bo na pozór jest jej tu niewiele. W pierwszej czy w drugiej części było więcej scen akcji z laleczką. Tutaj nikt tej Annabelle po prostu praktycznie nie pokazuje za często i ona jest kompletnie tylko przedmiotem do przesunięcia z krzesełka czy z gablotki. Po prostu wiadomo, jak jakiś demon Sobie nią tam rzuci, przestawi ją i tak dalej, ale mało jest jej tutaj. Więc też, tak jak mówię, kolejny pretekst tylko do pokazania jakichś demonów, jakichś zaświatów, jakichś nawiedzeń, opętań, jumpscarów i tak dalej, i tak dalej. Także piąteczka z plusem. Jeżeli wy już byliście na Annabelle, to dajcie znać po prostu, jak się bawiliście. Ja się bawiłem bardzo, bardzo źle ze względu na to towarzystwo, które było na sali. I tyle. Zjebali mi film po całości, ale staram się jakoś nadal to, co mi się udało, przynajmniej na tym braku totalnym skupienia przez 3/4 tutaj wyłapać, ogarnąć, no to staram się to jakoś na spokojnie przedstawić, już ochłonąłem i staram się być w 100% szczery ze swoimi odczuciami, ale naprawdę ciężko jest ignorować, jeżeli na taką skalę dzieje się coś na sali. No i z tego względu pewnie będę musiał sobie właśnie tę nową Annabelle jeszcze raz obejrzeć. No i niestety to nieszczęsne zakończenie jeszcze właśnie. Gdyby nie zostało potraktowane po macoszemu, to byłbym w stanie postawić temu filmowi taką szósteczkę z czystym sumieniem. No ale niestety jest po prostu banalne. I sam fakt, że wydarza się pewna rzecz, która się wydarza, jest naciągany jeszcze bardziej niż to, gdzie ta dziewczyna znalazła te kluczyki wcześniej, ale o tym w spoilerach. Więc komentujcie, dajcie znać, jak wam się podobało. A jeżeli jeszcze nie byliście, to dziwię się, że to mówię, ale w miarę też nie z jakąś tutaj ręką na sercu i że o, ale polecam w jakimś tam stopniu iść i nadrobić po prostu tę produkcję, szczególnie jeżeli lubicie może po prostu poprzednie Annabelle, a jeżeli ich nie lubicie tak jak ja, to dajcie szansę tej części, bo nie jest ona najgorsza, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że jest najlepsza jakby scenariuszowo, jeżeli chodzi o budowanie wątku i tych jumpscarów, to jest najlepsza z całej tej trójcy świętej właśnie Annabelków, ale jakby technicznie i lokacja cała, no to najbardziej zdecydowanie tutaj mi się podobała dwójka. I też zabrakło mi jakiegoś konkretnego soundtracka, jak na przykład w The Nun był, który fantastycznie potęgował klimat. Były oczywiście jakieś ścieżki dźwiękowe, jakiś soundtrack, tutaj też bardzo dobre bawienie się dźwiękami, jakimiś odgłosami, trzaskami właśnie, stukami, hukami, puknięciami i tak dalej, jakby dźwiękowo to jest bardzo dobrze stworzone, natomiast chodzi mi o muzykę, która by to wszystko jakoś podbiła, jakoś taki konkretny, do zapamiętania, wpadający w ucho soundtrack. Tego też nie było. To już wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć.
Jak to źle wygląda.